Styczeń. Nie jesteście szczęśliwi. Radości w was nie ma. Jesteście zamknięci w sobie, zablokowani. Nie cieszycie się waszym życiem. Nie podoba wam się ono. Luty. Wasze niskie wibracje potwierdza kolejna karta. Ciało, dusza, wyższy ja nie są w jedności, są rozbite. Wasze cele i cele waszej duszy się rozjechały. Nie wiecie, co robić, by znów powróciła do was radość życia. Marzec. W marcu przychodzi przełom. Wam po prostu brakowało miłości. Pojawia się król miłości. Pojawia się mężczyzna w waszym życiu, który kocha, który niesie miłość. Kwiecień. Patrzcie, jak to zmienia sytuację. To jest królowa zwojów, królowa Akaszy, wasza dusza. Wasze wibracje dzięki miłości automatycznie rosną. Wasza dusza dzięki temu, dzięki waszym wysokim wibracjom ma możliwość, by przekazać wam informacje, wskazówki. To są te zwoje, pojawią się w was pomysły, nowe możliwości, chęci do działania. Wasze życie się zmienia na lepsze. Maj. Ale te plany duszy was przerastają. Popatrzcie, tutaj na stole są te zwoje, które wręcza wam wasza dusza. Może to być fizyczna kobieta, bardzo wrażliwa, pozytywna, która pojawia się w waszym życiu z jakąś wskazówką, z jakąś informacją, planem, jako posłannik waszej duszy, ale wy czytacie te plany i zamykacie się w domach. W waszych pałacach, w waszych wieżach zamykacie się, odgradzacie od rzeczywistości. Nie chcecie się ich podjąć. Czerwiec. Odwrócone pole Akaszy. Czyli wasze wysokie wibracje, ta synchronizacja z duszą znów wam ucieka. Znów to tracicie. Przestajecie płynąć z nurtem rzeczywistości, znów będzie pod górkę, ale to z waszego powodu, bo to wy tutaj w maju nie podejmujecie się działania. Lipiec.
W lipcu znów w waszym życiu pojawia się radość. Karta wiosny, przepiękne barwy, kolory, chęć do życia, chęć w końcu działania. Masa pomysłów i taka pewność, że wszystko będzie dobrze, że wszystko musi się udać. Sierpień. Sierpień jest to karta, która potwierdza lipiec. Biblioteka Akaszy, wy tutaj w tej księdze życia piszecie kolejne strony, wasze marzenia, pragnienia i macie możliwość, by je zrealizować. To się będzie wszystko materializować. W 2024 roku szykują się wam przepiękne wakacje. Wrzesień. Popatrzcie naprzeciwko tych planów duszy, które czytaliście i nie chcieliście realizować. W końcu pojawia się karta podjęcia się misji. Znów te zwoje, ale już wyszliście na zewnątrz. Realizujecie cele duszy, nie tylko swoje własne ciała, marzenia i pragnienia, ale także duszy. To jest ten budynek, życiowy cel duszy. Budujecie go cegła po cegle według planów. Tak jakbyście odkryli, że realizując cele duszy jesteście blisko duszy, a jeżeli jesteście blisko duszy, to także wasze materialne pragnienia i marzenia się spełniają. Więc działając w interesie duszy, działacie także w waszym interesie. To zrozumieliście. Październik. Pojawia się w was ogromna pewność, że robicie coś dobrego i to, co robicie, daje wam pozycję, bezpieczeństwo, finanse. Popatrzcie, to jest wasz okręt, nabrał wiatru w żagle. Wy tutaj patrzycie przez tą lunetę na przyszłość, nie musicie przejmować się wcale tym, co jest tu i teraz. Niczego się nie obawiacie, cieszycie się życiem. Myślicie już o kolejnych doświadczeniach. Jak różna jest to karta od tego, co było na początku, gdy żyć wam się wcale nie chciało. Listopad. Popatrzcie na tą kartę i po przeciwnej stronie na Króla Miłości.
Okazuje się, że to nie było przypadkowe spotkanie. Tutaj w duchowym świecie wy doskonale się znacie. Znacie się od wielu wcieleń. Wasze dusze doskonale się znają, wasze wyższe ja się znają. Razem zaplanowaliście to spotkanie. Zaplanowaliście bardzo starannie miejsce i czas tego spotkania, tylko że okazuje się, że na związek, na połączenie się wcale nie jesteście tutaj gotowi. Wasze spotkanie miało inny cel niż założenie rodziny. To, że nie będziecie razem, nie zmienia faktu, że jesteście dla siebie bardzo ważni, bardzo szczególni, być może nawet najważniejsi na ziemi, ale nie gotowi, by tworzyć razem związek. Spotkanie miało inny cel. Grudzień. Nie do końca będziecie w stanie z tym się pogodzić. Wyssana energia serca, osłabienie energii, niskie wibracje z powodu tego rozejścia się. Nie będziecie w stanie od razu zaakceptować tego, że to połączenie, spotkanie, ta miłość miała inny cel niż bycie razem do końca życia. W środku ścieżka życia wyjaśni koło życia. Panowie, królowie biznesu odwróceni, pojawiają się tutaj problemy w pracy, w finansach, ścieżka awansu może być niemożliwa, utrata pracy możliwa. Panowie tutaj mogą mieć finansowy, ciężki początek roku, tym bardziej, że król kluczy patrzy się na to odwrócone dziecko, nieszczęśliwe, więc powodem tego nieszczęścia u panów będą pieniądze, praca, finansowe sukcesy, których nie będzie. Ta linia jest bardzo ważna. Król miłości, spotkanie dwóch połówek i światło, dusza, która puka do drzwi waszego serca. To wyjaśnia, po co było to spotkanie. Miłość miała podnieść wam wibracje. Światło miłości miało wejść do waszego serca, dzięki czemu tutaj na kolejnej karcie wasze dusze mogły przekazać wam swoje zadania do wykonania. Patrzcie nad kartą duszy. Odwrócona wyrocznia, wy odrzucacie, wy nie wierzycie. Ta odwrócona wyrocznia wskazuje właśnie na światło, które puka do waszych drzwi, drzwi waszego serca. Nie wierzycie, nie przyjmujecie, nie przyjmujecie tego do wiadomości.
Kolejna karta wyjaśnia nam, dlaczego od razu nie podjęliście się realizacji celów duszy, tylko w późniejszym terminie. Byliście niegotowi, na początku patrzyliście tylko na pieniądze i wasz własny interes. To się zmienia, zaczynacie łączyć duchowość, tutaj za oknem duchowa świątynia, z życiem w tym świecie, z zarabianiem pieniędzy. To wszystko zaczynacie pięknie łączyć. Znaleźliście wyjście z tej sytuacji w drugiej części roku. Uważajcie na ludzi wokół was, przyjaciele, koledzy z pracy, bo ta szachownica pokazuje, że wcale nie ma tutaj wspólnego działania w jedności do celu, tylko jest walka egoistów o to, by jedna strona wygrała kosztem drugiej. Z perspektywy duchowej jest to bardzo złe środowisko. Prędzej czy później takie trzeba będzie opuścić. Ale na razie wy tutaj gracie w te gry. I te gry bardzo niekorzystnie właśnie wpływają na waszą głębię. Sfinks odwrócony, czyli zasypany przez piaski pustyni, Sfinks ukrywa komnatę tajemnic, waszą głębię, wasze wewnętrzne ja. Kontakt z duszą to jest ukryte przez to środowisko, które tak negatywnie na was wpływa. Podpowiedź tutaj może być tylko taka, byście zaczęli świadomie dobierać sobie towarzystwo, w którym się obracacie.